Hej, szybki odcinek, jak zdobyć płatną walutę w Marvel Rivals, czyli tą, dokładnie, bo za tą walutę możecie kupić jakiegokolwiek skina chcecie, jak widzicie, nie musicie posiadać tej waluty, wystarczy ta, bo przerabiamy tą walutę, tą walutę Lattice na Unitsy. A więc jak je zdobyć? Pierwszym sposobem zdobycia jej są sezonowe eventy. Codziennie, przynajmniej na razie, dostawaliśmy sześćdziesiąt unitsów za każdą misję. Dzisiaj jest także tak samo i jutro prawdopodobnie będzie tak samo. Więc możemy codziennie sześćdziesiąt tego zdobywać. Yy, I możemy także to zrobić za pomocą achievementów, które są tutaj z Heroic Journey. Dokładnie tu mamy. I tu, jak widzicie, macie dosyć duży zapas tych gemów, z czego co widzę, to jest sto, tysiąc trzysta bodajże, jeżeli tak na szybko dobrze policzyłem, tysiąc trzysta do dwustu, tak w każdym bądź razie. Więc to są wszystkie na razie nam znane rzeczy, żeby zdobyć y, walutę. No i oczywiście też możecie to wybrać sobie z Battle Passa, którego zgubiłem. Tak, więc jak macie Battle Passa, to możecie także unitsy brać z Battle Passa i także specjalną walutkę. Specjalnej walutki nie przerabiałbym z Battle Passa na unitsy ze względu na fakt, iż ona nam się przyda, bo za miesiąc jest nowy Battle Pass, który będzie droższy o połowę niż ten. Dobra. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.